Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, witam was w kolejnym odcinku z naszej Iridescent serii różowej, moi drodzy. Dzisiaj e, Iridescent Photocard, czyli opalizujące zdjęcie do Trickstera. I co robi dany addon, moi drodzy? Gdy na wskaźniku poszarpania ocalałego do poziomu maksymalnego brakuje najwyżej dwóch trafień, ostrzami, ostrze, o, o, ostrzem, przepraszam, ocalały otrzymuje efekt status narażony, moi drodzy, czyli jest po prostu na strzał z autoataczka. E, to fakt, dlaczego nie mam tutaj nic? E, dlatego sobie zagrałem po prostu z perkami, które pozwolą w razie co na, na dogonienie, albo jak surv będzie dziki, to żeby skopać szybko palety, czyli Spirit Fury, brutalna siła, wytrzymały i ponadprzeciętna anatomia od pana Weskera, czyli że jak zobaczymy, że mm, surv szybko woltuje, to my dostajemy jednego wolta na czterdzieści procent szybszego. Yy, także spoko, myślę, że nadgonimy. Yy, I co? Jak się według mnie ten addon prezentuje? Myślę, że jest całkiem ok, tylko trzeba myśleć, yy, ponieważ czasami zapominamy o tym, przynajmniej ja jak grałem z tym addonem nieraz, to zapominałem, że go posiadam i po, o Boże, przepraszam. I po prostu najzwyczajniej na świecie hitnąłem Survivora y, ostrzami. No i w sumie nasz y, perk już, w sensie nasz addon w sumie już był y, deduwa, ponieważ no... O Boże, proszę, odbija mi się w cholerę, nie wiem dlaczego. Ponieważ był już nieaktywny, ponieważ już jest ranny ten surv, więc doesn't matter troszkę. Jeżeli oczywiście się odcinek wam spodoba, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę i subskrypcji na kanale, zostawić, jeżeli content D B D y, i Phasmofobii taki horrorowy wam się tutaj podoba. Y, będę bardzo wdzięczny. No i co? No i tyle w sumie, przejdźmy do gry. Tylko fajnie jakby nam dała jakąś w miarę normalną mapę. Albo może z paletami nawet, żeby bambuzlować, potem mamy Spirit Fury w sumie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja oczywiście wziąłem, wiem, że raczej dostaniemy w dupę, ze względu, że nie mamy, o, lajka lampki, nie mamy, ale tutaj dużo w sumie jest okien, więc może po, po, poskoczymy sobie troszkę tak. Yy, nie mamy perków na geny. To może być bardzo, bardzo problematyczne, ale uznajmy, że może damy radę. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Lampki nie lubię zbytnio, przyznaję, bez bicia. Ale z tym buildem, co mamy, jeżeli chodzi o właśnie przeskakiwanie przez okienko i zbijania palet, to może da radę, co? Geny skręcone jak lody w Algidzie. Tak szybko kolega uciekł, oho. Okej. Okej, został zaprezentowany perk. Tak się prezentuje. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka. O, siema koleżanko. Się kolego. Oj, do utraty tchu robi swoje, proszę państwa. Troszeczkę. No nie wiem, czy ją doteguję do tego. Dobra, S. Co tam, gościu? Okej.
O, srana zbroja, co kolego? O, podeblokowałeś się, jak mi przykro. O, oho, na razie oddaję, powiem wam. Na razie oddaję, oddaję. Dobra. Okej, okej. No, a addon został już zaprezentowany, także jestem zadowolony z nagrywki. Bardzo dobrze, możemy przegrać. Skopmy paletę, żeby nam se Spirit Fury jeden stack tutaj nabił. Bardzo ładnie. O, I can hear you, filthy fuck. Nie wiesz, z czym masz do czynienia, kolego. Okej. Wiem, że już mogliśmy wtedy na F go zautoatakować, ale zróbmy to teraz. Okej, wielki finał, achievement. Nie achievement, ale zwykłe po prostu to jakieś te punkciory. Ciekawe. Kurde, póki co to to rozpieprzamy, jakby nie patrzeć tym addonem, naprawdę. Jestem całkiem zaskoczony, jak gierka póki co wychodzi. Wiem, że oni biegają pod siebie, żeby się ratować, ale jest wielka szansa, że mają po prostu już dosyć, dosyć tej rozgrywki. Oho, boner gdzieś stworzony. Weźmy sobie te nożyki. Ma boner. Okej, elegancko, elegancko. W ogóle widzicie, dzisiaj D B D obiecałem, więc jest. Także możecie być tutaj, nie że wdzięczni, bez przesady, ale... Ale też miałem ochotę pograć. Aha, Deliverance czy Second Wind po prostu. Okej, kolega. Nie musieliśmy teraz, trochę... Trochę taki no, rejpik. O. Dobra, latarka, kolego, jesteś mistrzem chyba. Hop. Dziękuję. Okej, na razie idzie wyśmienicie, przyznaję, bez bicia. Się tak krzywo na mnie patrzysz. Dobrze, dziękuję. Hello, it's me looking for... Kogo ja tam widzę? U, pan kolega jeszcze nie dostał, widzę. Dobrze, dobrze. Skopiemy sobie gemika. I lecimy, lecimy. O, ty gnojku. Dobra, skopiemy to. Spirit Fury stack idealnie. O, you fucked it up, man. No proszę bardzo, ale oddaję ten addon, mój Boże. Dobra gierka się... Idealna gierka na, zapreze na zaprezentowanie addonu. Addonu, addona. Nie wiem, jak to się odmienia w sumie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, każdy jest ranny, także w sumie ten akurat addon teraz nie odda, bo... Bo co? Każdy został zbity. Może oni się po prostu nie chcą już leczyć, bo wiedzą, jak się skończy to. Jest to bardzo możliwe. Póki co na razie ani razu nie ten, nie skorzystaliśmy z tej przeciętnej anatomii od pana Weskera. W sumie oni nawet nie, nie zdążą uciekać, a ja ich już powalam, jakby nie patrzeć. O ciebie to ja zostawiam w spokoju, kolego.
No, proszę, niech się leczy. To nie jest ten, co już wisiał? Przecież on ma dyntkę zaraz. Oj. To był trochę kancer, przyznaję. Czekajcie, weźmy tak, obejdźmy może. O. Mamy gwóźdź programu, fajnie jakbyśmy to użyli, co? Nie będziemy woltować tutaj. Nie ma sensu. Oho. Ej, może jednak nie odda, co? Oj, kolego. Oh well. What can I say? Proszę bardzo, dobra. On ma już dyntkę, pan Twitch T V. Dobrze, zobaczę, czy miał streama, jak tak to well. Mhm. No ciekawie, ciekawie, nie powiem. Koleżance ewidentnie coś nie wyszło. <laughs> Dobra. Ślady mnie prowadzą tutaj. Dobrze, dobrze. A skopmy sobie punkciory. Zawsze na propsie. Zawsze, zawsze. Co ty robisz, koleżanko? Jestem troszkę toksyczny, wybaczcie. Po prostu ich tak bęgujemy tutaj, że naprawdę. Dobra, haczyk. Dobra. Elegancko, elegancko. Dobrze. Dobra, no gierka poszła ogólnie mega O P. To było. On się ten addon jest naprawdę spoko w porównaniu do tamtego, że mi zwraca ta kompilacja krzyków, czy coś takiego, tak to się nazywa. Ta, co mi zwraca właśnie po gwoździu programu po prostu wszystkie ostrza jakby. Man, I don't give a hell, man. Panie drogi, to za palety. Okej. Now we can chase him. Może wie, że ma Spirit Fury, ale skąd? Nie no, Infa raczej nie zwrócili ani razu mi palety tak wprost na mordę. O, może tutaj. O, you filthy. Oj. Fuck. Kolego, jesteś zbyt kurde... Nie no. On zbyt szybko zrzuca te palety. Okej. Nie mamy kurde tych. Niepocieszające. Zaraz się dogonię, kolego. Daj mi tylko wziąć sobie te. Dzięki. Niech sobie pokręci trochę chociaż Steve. I tak ta gierka była dla nich trochę dramatyczna, że tak powiem. Dobrze, więc...
Aha. Było kręcone jak lody w Algierze. Okej. Rozumiem. Jak widzicie, moja ranga w ogóle trochę się podbiła. Bo ostatnio sobie po prostu streamuję na Discordzie, kurde, mojemu przyjacielowi, panu Kaflakowi w sumie. I panu Kingslayerowi też, kurde, sobie streamuję. I po prostu oni mi wymyślają buildy randomowe, ja sobie gram w to, także mamy Golda dwa. I to z takimi troll buildami, z takimi w miarę, więc jest całkiem ciekawie. Więc odpowiedź jest jedna, albo ja jestem w miarę okej w tą grę, albo to surwy są w miarę nie okej, po prostu i trafiam na bobów. Chociaż czasami mnie ograją, wiadomo jak to jest, siemano. I can see you. Ogólnie spoiler alert, alert kochani moi. Yy, kupiłem sobie Resident Evil Village w końcu, tak, więc będzie ogrywane. Okay. Goodbye. Oj, brawo. O, dobra, anatomia. Uś. Siema. No, Kaflak mnie zaraził po prostu, mój kurde tutaj kompan. Czekajcie, obejdźmy go. Albo nie? Okej. Widzisz, Kaflak, to, to, to po prostu mnie zaraziłeś, jak oglądałem twój gameplay. Wspominałem wczoraj o tym, że misowałeś dużo razy i, i widzisz, przeszło na mnie. Hey, hello. How are you? W końcu oddało. No bardzo dobrze. Aż jestem glad z tego powodu, że on uciekł i mnie wykręcił, naprawdę. Chociaż skorzystaliśmy ze Spirit Fury, nie? Wow, wow, niesamowite. Dobra, kolego, haczyk dla ciebie. Hop. Dobrze, so, where is the David? Davidowi odpuściliśmy tam i tak, jak go goniliśmy wtedy, żeby sobie ostrza wziąć. To się wszystko kameruje, bo jakby byłaby nagrywka do tyłu, to by był trochę zły. Szczególnie, że taka ładna gierka nam wyszła. Dobrze, dobrze. Skopmy sobie czory, wiadomo. Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Weźmy nożyki w sumie. Trochę nam brakuje, więc dlaczego by nie? I koje uja. Hmm. Gdzie jest pan David? Davidzie, gdzie jesteś? Nie dziwię się, jak po prostu kampi gdzieś na własie i nie chcę mu pomóc, ale... Tak trochę teraz się wracam pod ten hak, więc trochę tak... Średniawa imo, no ale to wybacz kolego, nie, nie kampiłem cię, tylko po prostu sobie zrobiłem całego tura po mapie i nie widziałem pana Davida. Się po lewej stronie mapy. Troszeczkę, ale still. Pewnie na włas może kampi chłop. Pewnie wie, może gdzieś jest S P, cholera wie. Wam powiem. Hmm.
Albo w przedszkolu. W przedszkolu to nie Batham. Albo na dole. No, I can hear. I can hear. Dobrze, i tak mamy fajną gierkę. Brakuje nam jednego hooka do maksymalnej ilości. O. No okej. Okay. Proszę stać, ja chcę... No kurde, co za gnój. No kurde, dobra. Sniper Elite. No, pieprze. <laughs> Okej. Było cudownie. Proszę uciekać, panie drogi. No. No, dziękuję. Dobrze. No, gierka była <laughs> bardzo fajna, ale addon mega bardzo oddał. Co jak co, naprawdę jestem pod wrażeniem, jak bardzo addon oddał nam tutaj, yy, no gierkę, po prostu. No, wygraliśmy przez addon w większości przypadku tutaj akurat. G G, well play. Co my tu mieliśmy? Sprawdźmy, czy pan kolega miał linka do naszego Twitcha. No, jestem ciekawy, ja zawsze sprawdzam. O, Germanii. Let us see, proszę państwa. Miał strumyka? Jak tak, to wybacz, kolego. Ale nie miał strumyka chyba. No. Ten, nie wiem, czemu to tak działa. Ale, no, no Boże, typek w jakiś piżamy jest ubrany i streamuje. Holy fuck, pozdrawiam serdecznie. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajka i subskrypcji na kanale. Gierka była naprawdę, naprawdę mega ładna. I addon oddał nam, także nie będę narzekał ogólnie rzecz biorąc. No i co? Mm, jutro chyba też nagramy ogólnie, myślę. A jutro kto będzie już? Nemesis, proszę bardzo, bardzo fajnie. No, także dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dzionka, miłego wieczoru, miłej nocy, miłego poranka, miłego popołudnia. Zależy, o której to oglądacie. Jak dzisiaj, no to najprawdopodobniej po godzinie piętnastej, także popołudnie już w sumie. No, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnego i papa. Gagri, gri, gri.